Siemanderko. Włożyłem już moje samczyki. Moje takie. Ta będzie z tym falowym, ta nakrapiana. Film o mewkach, a później nagram o... Miałem jeszcze tą trzecią parkę nagrać, bo ta trzecia jest rewelacyjna tamu. O, ta nakrapiana będzie z tym. On też ma takie trochę groszki. Taki czerwony groszek z pasem. Myślę, że będzie, że fajna parka. No mój lepszy jest. Nie ma co mówić. Korona. O, dwuletni samczyk. Eh. Zobaczymy, co będzie. Tutaj jest druga parka. O. To jest syn tego. Tego własnoręcznie uchowałem. On ma taką małą wadę przy oczku, ale jest fajny. Filigranowy, łebki porozbijane, czoła wysokie. Hodowla mewków. No, tak, będziesz miała męża młodego, młody, jurny mąż. No, pokaż, o, widzicie, ona to się normalnie gołą nie do pokazania. O, bo te to stoją jak struny. Te moje. Mewunciek mój z tamtego roku. Ładny, korona wysoko osadzona. Ma tam przy oczku, ale na niektóre rzeczy nie trzeba zwracać uwagi, bo resztę ma wszystko dobrze. Zobaczcie, jaki on ma kolor. Ciemnoczerwony. A ten samczyk, tata jego, te moje takie w głowach bardziej. Takie kanciate i głowa. No ale no, tu jest jakość. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Chociaż tato jest, tato jest fajniuchna, czarnuchna.
Czyli mam trzy pary mewków. Zobaczymy. Jakby coś. O, zobaczcie to. Tata jest Jurna. O. A, tata jest. Zobaczcie, jak to dziobie. On zdjęty z jajek to. Wiecie. A, i będę miał tą motylkę polską do sprzedania. A to później nagram jeszcze z tych młodych i zaraz sypniemy im żarcia. I mówię, pareczka jak tralala. Ona troszkę gorsza od niego, nawet bym powiedział, że jedną klasę niżej. Ładna jest, ale no nie, to nie jest to samo. Nie jest to samo co to. Zobaczcie, to to dzioba nie ma. Ale może się coś uchowa. Ja pokażę jeszcze tą. No, sios... A, pokażę jeszcze siostrę tego czerwonego. Macie jaki łeb rozbity. One małe, filigranowe, na filmie tak nie wygląda, ale... Ale tak to to ładne. Głowy porozbijane, właśnie o to chodzi. Zobaczcie, aż kanciate. Pokażę wam jeszcze pod tamtą wolierką. Tu jest ten samczyk. Jeszcze mam taką parkę. Tu jest samczyk. Też, ten też jest fajny. No to jest... No to nie jest gołąb taki jak tamte, bo ten to jest inna klasa gołębia. O, falowy. On właśnie jest taki płowy, ja lubię. Jeszcze muszę sobie te Izabelki kupić, ale te Izabelki to mam blauwindry, to ten mógłby mieć rozetki większe przy koronie. Kocham te mewki. <laughs> Zarąbiste, one są takie spokojne. Zobaczymy, czy się da coś uchować. Papuszki. To jest ten samczyk od... Kto wie od kogo, to wie. A tu pokażę. Jest samiczka. Ale ona nie siedzi na swoich jajkach. Ona ma... Zobaczcie, samiczkę. To jest siostra tego czerwonego i córka tego falowego. O, kąpała się. Zobaczcie to. Tu dziuba nie ma wcale.
Tu jest tylko woskówka. Łeb kanciaty. Dobra linia gołębi, bo ona na jajkach swoich nie siedzi. Ona ma inne podłożone. Tak trochę na pałę. A jej jajka to już nie pamiętam, gdzie podłożyłem, ale są podpisane. O, ta dziuba nie ma wcale. Się nawet brudna przy dzióbku, bo nie ma jak jeść. No nagram jeszcze tamte. Jeszcze raz tego nagram. Dzisiaj były loty pocztowych, puszczali, ja nie nagrywałem. O, samczyk. Oprawa szeroka, jaśniutka. To jest ptaszki. Dobra, nagram tamte. O, jeszcze raz taki film do dziesięciu minut. Nie wiem, jak na pierwsze mewki. Pamiętacie, miałem jeszcze taką żółtą z wadą. To właśnie jest ten czerwony, to jest po żółtej. Po żółtej. Zobaczcie, to jest inna klasa gołębi. Te są ładne samiczki, ale... Dlatego chciałem coś dobrego i tu popełniłem błąd, bo zawsze mówię nie przynosić gołębia gorszego niż się ma w gołębniku. No ale no niestety jak nie ma skąd, <laughs> no to trzeba przynieść to, co jest, ale ich siostry wcale nie są gorsze, bo, bo mówię, te dwa gołębie to były takie najgorsze, co tam widziałem, a reszta to było coś właśnie klasy, tak jak ten samczyk, czy ojciec to był bardzo podobny do, do tego, tylko że niebieski, nie? Więc może coś się uchowa, wiadomo co po czym. Zaraz dam im jeść. Te do, do one <clears throat> dostały wczoraj po pół tabletki, dzisiaj też po pół tabletki. Nie pytajcie mnie jaką. Ja mam tam swoje sposoby. I będziemy parzyć, no. I nowa rasa w gołębniku będzie. Zobaczymy, co to wyjdzie. Nie, malutki, będziesz teraz pod wolierą siedział. Dobra, narka, trzymajcie się.